Siemanko, z tej strony Kalus i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale po długiej przerwie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam powiedzieć, dlaczego mnie nie było, dlaczego była taka przerwa oraz na końcu tego odcinku powiem, o co chodzi z tym całym konkursem, co jest do wygrania i co będzie trzeba zrobić, żeby wygrać. Nie było mnie z tego powodu, że skończył mi się pomysł na kanał, nie wiedziałem za bardzo, co nagrywać i nie chciałem cały czas iść w jeden ten sam punkt, także nadejdzie teraz kilka zmian. Na pewno będę trochę uciekał od tematyki gier, gry się będą pojawiać. Wiem, że głównie mój kanał opierał się na Counter-Strike'u, ale niestety ta gra mi się już znudziła. Nie ma dla mnie totalnego sensu grać cały czas grę i nagrywać dla Was to samo. I tak jak wiecie, jestem fanem serii gry FIFA, także myślę, że odcinki z tej gry będą się pojawiać częściej na kanale. Myślę, że 2-3 razy w tygodniu odcinki będą się pojawiać właśnie z FIFA. Do tego dojdą też live streamy w weekend z ligi weekendowej, jeżeli znajdę czas, a myślę, że ten czas dla Was znajdę. A teraz, kochani, o co chodzi z tym konkursem? Pod koniec czerwca obiecałem Wam, że będzie konkurs na kanale, lecz nie udało się tego zrealizować. Także teraz będzie do wygrania paysafe card o wartości 50 zł. I co trzeba zrobić, żeby wygrać? Przede wszystkim trzeba zasubskrybować mój kanał, polubić ten materiał, polubić mój fanpage na Facebooku, do którego link będziecie mieli oczywiście w opisie i w komentarzu pod filmikiem napisać po prostu biorę udział. Pamiętajcie, kochani, również o tym, aby mieć w ustawieniach kanału filmy polubione ustawione na publiczny, tak samo jeśli chodzi o subskrypcję kanału. Wyniki konkursu pojawią się za tydzień w piątek około godziny 17 na moim fanpage'u na Facebooku, także jeszcze raz zapraszam Was do niego na dole. Prócz tego, że będą materiały z gry FIFA 20, do tego dojdą też różne vlogi, a bardziej takie odcinki lifestyle. Tak jak wiecie, była seria prowadzona Moja Przemiana pod okiem Alexa. Niestety ta seria na razie na kanale nie będzie się pojawiać z tego względu, że Alex chodzi inaczej na siłownię niż ja. Ja nie mam czasu zbytnio chodzić na siłownię w te dni, co chodzi on, ponieważ trenuję jeszcze boks i MMA i ciężko jest mi to wszystko połączyć w jedno. Także odcinki siłowni będą się pojawiać, ale już jak będę tam sam, bez Alexa. Ale kochani, to już by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do polubienia mojego fanpage'a na Facebooku, zostawienia kciuka w górę i w komentarzu na dole pod filmikiem napisać biorę udział. Wyniki pojawią się oczywiście za tydzień w piątek o godzinie 17, tak jak już mówiłem, na moim fanpage'u na Facebooku. Także trzymajcie ciepło i pozdrawiam. Widzimy się już niedługo. Cześć!